Niszcz, powiedziała to jest pana powieść pierwsza od 8 lat i wcześniej zasłynął pan jako bardzo młody pisarz, ale jednak autor fantastyki. A tutaj mamy do czynienia z thrillerem. Skąd taka zmiana?
Tak, rzeczywiście byłem kojarzony z fantastyką, ale ja sam nie jestem przekonany, czy ja pisałem taką stricte fantastykę. Jakby nie pisałem nigdy powieści opartych o jakąś kreację świata, fantasy czy science fiction. A tak naprawdę pisałem humoreski wtedy. No teraz napisałem powieść, o której dowiedziałem się, gdy już była gotowa, że jest thrillerem, bo też znowu zaczynając ją pisać, nie zastanawiałem się, jaki to będzie gatunek. W pierwszym wywiadzie, jakiego udzieliłem po premierze książki, dostałem pytanie, napisał pan taki trochę kryminał korporacyjny, ale jednocześnie thriller technologiczny. Okej, no być może to właśnie zrobiłem.
Warto wiedzieć.
Warto wiedzieć. Moi wydawcy przy okazji premiery książki ukuli taki bardzo zgrabny termin thriller miejski. No bardzo mi się spodobał i wydaje mi się, że dobrze tę powieść określa. A czemu tak? Nie wiem, naprawdę nie wiem. To jest po prostu powieść, którą chciałem napisać. O tym, jak będzie klasyfikowana gatunkowo, no myśleliśmy dopiero później.
To jest powieść, w której bohater pracuje w agencji reklamowej, agencji marketingowej. Pan ma za sobą również takie doświadczenia, ale ja mam wrażenie, że to nie był jedyny klucz do wybrania tego zawodu, bo tak naprawdę to jest powieść o reklamie w pewnym sensie, o manipulacji też i o manipulacji w internecie, więc jakby czemu by się bardziej słowa manipulacja niż tego, że jest to akurat bohater, który jest panu pewnie zawodowo bliski.
Bohater jest mi bliski o tyle, że rzeczywiście również byłem copywriterem. Ja przyznam się, że tak naprawdę wydaje mi się, że pisząc o bohaterze, który zajmuje się tym, czym ja się zajmowałem, będę miał większe szanse na stworzenie wiarygodnej postaci. A po prostu to był taki pierwszy jakiś pomysł, pierwszy klucz był taki, żeby uczynić go copywriterem. A rzeczywiście, no, ponieważ fabuła dotyczy wątku manipulacji, to wszystko się gdzieś zgrabnie połączyło. I jakby copywriter wplątany w intrygę związaną z manipulacją faktami w mediach społecznościowych, no to zagrało po prostu gdzieś tam w głowie.
Trudno sobie wyobrazić inną postać tak naprawdę, postać z innym zawodem.
No tak, jak o tym teraz myślę, to tak, rzeczywiście. No teraz mi się to wydaje naturalne, ale to też nie było tak, że zacząłem się zastanawiać, czy lepszy będzie strażak, czy może aktor, czy... No po prostu chciałem napisać o copywriterze, a no wyszło tak samo.
To jest powieść, w którym porusza pan również temat terroryzmu i jakoś tam ta postać główna, Szymon, związana jest w pewien sposób z tymi terrorystami, oczywiście w sposób niezamierzony. Skąd taki pomysł? To nie jest tajemnica, chodzi o zamach na metro warszawskie.
Generalnie pomysł był taki, że gdzieś na samym początku chciałem zestawić jakby dwa takie wymiary tragedii, które mogą nas współcześnie spotkać. Tą tragedię najbardziej osobistą, jaką potrafimy sobie wyobrazić, czyli zaginięcie osoby, która niedawno jeszcze była bardzo bliska, tak, byłej dziewczyny, a z drugiej strony właśnie taką tragedię, którą znamy tak naprawdę tylko z newsów, ale która no, niespodziewanie może stać się bardzo bliska i nagle może okazać się, że no, jesteśmy powiązani z nią nawet mocniej, niż nam się wydaje.
Byłej dziewczyny. Oczywiście nie możemy zdradzać, czym się ów thriller miejski kończy, ale zakończenie rzeczywiście jest dość niejednoznaczne i pytanie jest dość naturalne, czy planuje pan, chociaż to wydaje się trochę wątpliwe, ale jednak, czy planuje pan kontynuację tej powieści?
Nie, nie, na pewno nie będzie bezpośredniej kontynuacji. Kończę pisać kolejną powieść, która no również myślę, można ją będzie określić mianem thrillera miejskiego. To jest naprawdę fajne określenie, tak swoją drogą. Ale nie będzie to na pewno kontynuacja Niszcz powiedziała i takiej kontynuacji nie planuję.